Witam Was na kolejnej lekcji z ogrodu. Dzisiaj poznajemy kolejny zakątek mojego i pani Ewy ogrodu, tajemniczy zakątek. Popatrzcie, tutaj mam ukrytę taką panią piękną w ogrodzie. A skoro jesteśmy przy paniach, to pozdrawiamy żeńską część dyrekcji i przechodzimy do tematu. Obiecałem Wam, że opowiem Wam, jak długo żyją rośliny. A więc to będzie zależało od ich budowy. Jeżeli w budowie będą występowało drewno, to mówimy, że rośliny są długowieczne. Czyli drzewa, krzewy, malinki, maliny, malinki. Niektórzy tak nazywają swoje domy. Pozdrawiamy. Boże, jak dobrze, że nie stoję koło pigwy. Czyli to są rośliny długowieczne. Następną grupą stanowią rośliny zielne. I rośliny zielne będziemy, ich długość życia będzie zależała od czego? Pierwszą grupę stanowią rośliny zielne jednoroczne, czyli tak jak rzepak. Od momentu wysiania nasionka do momentu wytworzenia kolejnych nasion mija rok, albo też jeden sezon wegetacyjny, jak to się czasem określa, i cała nadziemna część rośliny obumiera. Drugo, drugą grupą są, aha, rośliny yy, jednoroczne jeszcze można podzielić na dwie grupy. Pierwsze to są takie, które wysiewa się wiosną i tego samego roku wydają nasiona i giną. To są tak zwane rośliny jednoroczne jare. Druga grupa, tutaj one jakby przez, na polu przebywają przez dwa lata, czyli są to rośliny jednoroczne ozime. One są wysiane z reguły jesienią, a zbierane w kolejnym roku. Druga grupa roślin zielnych to są rośliny dwuletnie, czyli od momentu wysiania nasiona do momentu wytworzenia nasion mijają dwa lata. Udało mi się jeszcze znaleźć taką rachityczną pietruszkę. Pietruszka, marchew. Jak sami wiecie, jak ona po wysianiu wykiełkuje i rośnie w ogrodzie, nie ma tam pędu z kwiatami, tak? I jest tylko taka burza liści. I teraz, jeżeli byśmy tej pietruszki nie wykopali, czy też marchewki, to Ten korzeń, który został w glebie, na wiosnę wypuści pęd kwiatostanowy i pojawią się kwiaty, z nich owoce i nasiona. Ale dzieje się to w drugim roku, czyli jakby przez dwa pełne lata roślina przebywa, czy też rośnie w gruncie. Podobnie jest, czyli musi mieć coś, co pomoże jej przetrwać chłody. Najczęściej będzie to korzeń, ale w przypadku kapusty jest to tak zwany głąb, który znajduje się wewnątrz główki. Gdybyśmy kapusty nie zebrali, nie wyrwali, rosłaby przez zimę. Góra obgnije, ale ten głąb nie przemarznie i z tego wyrośnie pęd kwiatostanowy. I trzecia grupa roślin zielnych wieloletnich to są byliny, czyli też one rosną, przed zimą zamierają, ale w kolejnych latach się odradzają. No macie tutaj przykład bylin, języczka zwyczajna. Tutaj już powoli rozwijają się hosty, parzydło leśne, czyli tak długo żyją rośliny. W nawiązaniu do yy, jeszcze do drzew, jako ciekawostkę powiem, mówiłem, że są długowieczne, żyją nawet kilkaset lat, a w Stanach Zjednoczonych są takie, które nazywają się sekwoje i podobno mają niektóre okazy już dwa tysiące lat. Czyli wtedy, kiedy chodził po ziemi Pan Jezus. Przy okazji pozdrowimy jeszcze panią Basię. Jak chcecie dokładniej obejrzeć sobie, poszukać sobie w internecie, to może być słabo widoczne. Rośliny jednoroczne. Jare, ozime, tak? Jare, jak mówiłem, wysiewamy wiosną, zbieramy jesienią. Ozimę wysiewamy jesienią, zbieramy w przyszłym roku. Dwuletnie, czyli nasiona dopiero w drugim roku się pojawiają. I byliny, czyli rośliny wieloletnie. Co roku z części podziemnej powstaje nowa roślina. To wszystko. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.